Cześć wszystkim i witajcie z powrotem, przywoływacze. Presezon powitał nas masą zmian i przewrócił wszystko do góry nogami, a wielu z nas zastanawia się, jak się w tym wszystkim odnaleźć. A gdy zrywa się ostry i nagły wiatr, najważniejsze jest, by mieć mocny fundament. Dlatego dzisiaj trzy nawyki dobrego gracza, które niezależnie od pogody gwarantują stabilną i konsekwentną grę. Zaczynajmy. Loading screen. Nie wiem jak wy, ale w szkole zawsze brakowało mi czasu na sprawdzianach. Na szczęście w tym magicznym miejscu wszyscy mamy czasu pod dostatkiem. Jest go tak dużo, że swobodnie możemy przeglądać fejsa, umówić się z koleżanką na randkę pod złotymi łukami, a nawet zjeść kotka i pogłaskać kanapkę. Chyba. A gdy zrobimy już wszystko, co przed grą niezbędne, a nasze uszy powita najsłodszy na świecie głos,
Welcome to Summoner's Rift.
to już nic nie stoi na przeszkodzie, by rozpocząć grę. Kupujesz itemy, czekasz na miniony i nic. Po prostu grasz. Tak jak zawsze, to co zwykle i w tej samej dywizji, w jakiej grasz od 3 lat. A jedyny plan, jaki ułożyłeś na grę, to FF15, bo swój cenny czas w loading screenie poświęciłeś, by sprawdzić OPGG i zobaczyć w enemy teamie mid jungle duo z 75% win ratio. Niesamowite, jak jeszcze przed rozpoczęciem gry potrafimy przesądzić o jej negatywnym wyniku. Loading screen to potężne narzędzie. Czas, by zaplanować grę, zastanowić się, w jaki sposób rozegrasz swoją linię, jakie tempo gry chciałbyś narzucić, jaki rodzaj trade'ów chciałbyś prowadzić, jaki jest twój wymarzony recall. A może jesteś junglerem? W takim razie, jaki jungle path byłby optymalny? Full clear, red, blue gromp i gank? A może red, późny invade i split mapy w faworyzujący cię sposób? Pamiętaj, nawet najgorszy plan jest lepszy od żadnego. Później, po rezultacie gry możesz stwierdzić, czy plan faktycznie był dobry, czy też nie i w następnej grze odrobinę go ulepszyć. Pomyśl o efektach takiego ulepszania planu po 100, 200, 300 grach. Graj od pierwszych sekund. Gra zaplanowana. Masz pomysł, co mniej więcej chciałbyś zrobić w następnych minutach gry. Kierujesz postać na swoją linię i idziesz zamówić pizzkę. W tym czasie enemy team inwajduje twojego junglera.
An ally has been slain.
Jungler i dwóch twoich sojuszników ginie, tracicie red buff, a na blue buffie czeka już enemy leśnik gotów, by ustawić wynik gry na twój rok urodzenia. Uff, wróciłeś na czas do gry. Jesteś nawet chwilę przed minionami i na całe szczęście masz jeszcze moment, by napisać jungle diff. Ach, ta solo kolejka.
Brak aktywności graczy od początku gry to niesamowita bolączka naszej społeczności. Pamiętaj, będąc AFK w pierwszych minutach gry, nie tylko coinflipujesz grę, licząc, że tym razem przeciwnicy grzecznie poczekają po swojej stronie mapy, ale przede wszystkim od samego początku pokazujesz, jaki jest twój poziom gry i zaangażowanie. Wykorzystaj dobrze loading screen, a potem wejdź na Rift i od pierwszych sekund pokaż drużynie, że jesteś dobrym i konsekwentnym graczem. Pokaż, że nie pozwolisz na porażkę tylko dlatego, że zamiast stanąć na wejściu do lasu, stoisz pod wieżą. Wspieraj swoją drużynę w każdym momencie gry i na każdy możliwy sposób. Upewnij swojego junglera, że ma od ciebie wsparcie, a gwarantuję ci, przyjdzie moment, że to on wesprze ciebie. Niech to stanie się twoim nawykiem. Pamiętaj, by sprawdzić, gdzie zaczyna enemy jungler. A gdybym powiedział ci, że wynik twojego meczu będzie zależeć od tego, czy w danym momencie spojrzysz w dany punkt na mapie, to czy byś to zrobił? Jeżeli odpowiedziałeś tak, to teraz to mówię. Chwilę po zderzeniu fal na liniach spójrz, gdzie przeciwny jungler dostaje leash. W większości gier top laner lub botlane pomoże junglerowi z jego pierwszym obozem. W efekcie czego gracze z tej linii pojawią się na niej chwilę później niż zwykle. Na podstawie czego można łatwo zorientować się, gdzie zaczyna przeciwnik, oszacować jego możliwą ścieżkę w lesie, a następnie zabezpieczyć się przed gankiem lub wykorzystać te informacje, by mu dokopać. Jako że na kanale jest to pierwszy odcinek w takim formacie, postanowiłem dorzucić mały bonusik. Punkt czwarty. Magiczny timer. Znasz to uczucie, że nieważne co byś zrobił, to zawsze giniesz od wczesnego ganka? A enemy jungler tylko czeka, by wziąć cię z zaskoczenia w parter, jak Najman do Casio? Jeżeli tak, to mam dla ciebie niespodziankę. Magiczny timer, który powinien znać każdy gracz i który powinien być kodem wejściowym na solo kolejkę. Sprawa jest banalnie prosta. Wiesz, gdzie zaczyna enemy jungler, ponieważ zauważyłeś, że przeciwny botlane przyszedł późno na linię. Jeżeli nie jest to full clearujący jungler jak Evelynn, Karthus lub Master Yi, to w 90% przypadków przechodząc na drugą stronę mapy zrobi 3-4 kampy, po czym w przerwie na kraba wejdzie na rzekę szukać ganku lub invade'a. Ten magiczny czas pomiędzy wejściem na rzekę a pojawieniem się kraba to mniej więcej od 2:40 do 3:15, bo wtedy pojawia się krab. Dodajmy jeszcze mały poślizg, ponieważ głupio byłoby sface-checkować przeciwnika. Tak więc idealnym momentem na postawienie warda jest 2:30. Jest to chwila przed zderzeniem się trzeciej fali na midzie. Nawet jeżeli przeciwnik zrobi 3 kampy po jednej stronie mapy, to trzymając się strony linii z wardem, jesteśmy wystarczająco daleko, by zniechęcić go od przeszkadzania nam w kierowaniu gry. Ponieważ gra jest niesamowicie sytuacyjna i złożona, sama znajomość timera i postawienie warda nie gwarantuje nam 100% przeżywalności i należałoby wziąć pod uwagę wiele innych czynników, na co tym razem niestety nie mamy czasu. Aczkolwiek mamy serwer Discord, gdzie na rozwijanie takich zagadnień mamy tego czasu bardzo dużo.
Dlatego jeżeli temat Cię zainteresował i chciałbyś dowiedzieć się więcej, to czuj się zaproszony na nasz serwer Discord, gdzie znajdziesz ambitnych i zmotywowanych graczy, którzy chętnie wymienią się swoim doświadczeniem i swoją wiedzą. A jeżeli chciałbyś pójść o krok dalej, możesz zapisać się na pełny coaching. Tymczasem powodzenia na solo queue i trzymajcie się. Cześć.